Czy to koniec Redów? Czy Redzi upadną? Czy się podniosą? Takie pytania nasuwają się wielu graczom po premierze Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Sam spędziłem ponad sto godzin w Cyberpunku i dzisiaj podzielę się z wami moją opinią o najnowszej grze Redów. Nie będę poruszał w mojej opinii kwestii bugów, wszyscy inni już to zrobili, a sam przez moje sto godzin nie miałem żadnych większych problemów. Jedyne błędy, jakie miałem, to latające papierosy w dialogach, sporadyczny brak ruchu ust podczas rozmowy i Dum Dum śledził mnie przez dwadzieścia godzin po zakończeniu misji bilet wstępu, ale to zostało załatane w wersji jeden kropka zero pięć. Zanim zaczniemy, chciałbym podkreślić, że nie jestem mega gamerem, nie gram w zbyt wiele gier. Tak naprawdę jedyne gry, które przeszedłem do końca, to seria Wiedźmina, więc można powiedzieć, że jestem troszkę fanboyem Redów, ale moja opinia będzie subiektywna, niezależna i szczera, o czym się zaraz przekonacie. Zacznijmy od tego, co Cyberpunk robi źle. Po skończeniu gry moja pierwsza myśl brzmiała: to już koniec? Gra jest zdecydowanie za krótka. Przejście Wiedźmina trzy zajęło mi około sześćdziesiąt pięć godzin. Chodzi tu o misje główne i również te większe poboczne, czyli na przykład wątek Krwawego Barona, wybór Króla Skellige i tak dalej. Przejście Cyberpunka zajmuje około trzydziestu do trzydziestu pięciu godzin, e, grając w taki sam sposób jak Wiedźmina. Czyli można powiedzieć, że gra jest dwa razy krótsza. I owszem, przed premierą było mówione, że główny wątek w Cyberpunku ma być krótszy od tego w Wiedźminie. Powodów miało być kilka. Dwa główne to, że Wiedźmin był dla wielu zbyt długi i niewiele osób go skończyło, co jest teoretycznie prawdą, tylko dwadzieścia osiem procent na Gogu ukończyło główną fabułę. Ale rozmawiając z osobami, które ukończyły Wiedźmina trzeciego, wszyscy mówią, że jak byłby dłuższy, to by im to w ogóle nie przeszkadzało. A ci, którzy nie ukończyli, nie wiem. Tylko sześćdziesiąt osiem procent graczy znalazło Yennefer, a to było na samym początku gry. To znaczy, że bardzo duża część graczy nawet nie zaczęła grać. Słyszałem też, że sporo osób miało jakąś większą przerwę i gdy wrócili, pozapominali, kto był kim, e, a w Wiedźminie było trochę tych imion, więc tu się aż tak nie dziwię. Drugi powód, przez który Cyberpunk miał być krótszy, było to, że miał być grą nieliniową, gdzie twoja przeszłość i twoje wybory miały wpływać na twoją grę. Redzi bardzo to podkreślali. W dwa tysiące osiemnastym roku mówili, że duże znaczenie będą miały wybory przy kreowaniu postaci. Wtedy były trzy wybory. Bohater z dzieciństwa, kluczowe wydarzenie z życia i dlaczego Night City. Teraz mamy tylko jeden wybór, nasza przeszłość, czyli Nomad, Street Kid albo Corpo.
I owszem, nasza przeszłość ma wpływy na różne misje, ale jest to tylko jedna opcja dialogowa więcej, która ma bardzo nieznaczny wpływ na dalszy przebieg misji. Sam grałem nomadem, znam osobę, która grała korpo i w korpo może troszkę więcej te dialogi zmieniały, ale to i tak nie była drastyczna zmiana. Większe znaczenie ma płeć, będąc szczerym. Sam grałem męskim V, mój znajomy damską V. Mówię, że większe, ponieważ twoja płeć i decyzje mają mały wpływ na twoje zakończenie, a przeszłość nie ma. Gra jest naprawdę liniowa i to jest mocny zarzut, dlatego już tłumaczę, dlaczego tak uważam. Redzi cały czas mówili, że to, w jaki sposób podejdziesz do misji, czyli na przykład skradanie albo ostry wjazd z buta, będzie miało wpływ na to, czy ktoś umrze, czy nie. Całą misję z Jackiem skradałem się, żeby żaden z nas nie ucierpiał. Udało mi się przejść przez cały budynek niezauważonym, nie za pierwszym razem oczywiście, ale na koniec i tak robią rozpierduchę i Jackie kończy tak jak na zwiastunie. Zwiastun sugerował, że stało się tak przez ich strzelaninę i robiąc wszystko po cichu da się tego uniknąć. Okazało się, że tak nie jest. Nie ma takiej dowolności, o jakiej mówili Redzi, a przynajmniej wszystko i tak na koniec sprowadza się do jednego. Twoje wybory, czy to płeć, czy przeszłość, nie odblokowują innych misji. Każdy ma te same, wyłącznie z romansami. Romanse zależą jednak od twojej płci i orientacji seksualnej, co też oznacza, że ilość potencjalnych partnerów jest mała. Jako męski hetero V miałem do wyboru tylko jednego partnera. Tutaj Redzi mogli podejść do tego zupełnie inaczej. Wybrać płeć i orientację seksualną na początku gry, tak jak na przykład przy zakładaniu konta na portalu randkowym, i dostosować wszystkich potencjalnych partnerów do twojego V. Nie chodzi o to, żeby nagle lesbijka wolała facetów, bo ty tak wybrałeś, tylko wprowadzić nowe postacie. Nawet te same misje, ale żeby był jakiś wybór w romansach. Stworzenie nowych, unikalnych misji związanych z nimi byłoby czymś jeszcze lepszym. Mówiąc o misjach, tutaj jestem troszkę rozczarowany. W Wiedźminie Redzi pokazali, jak robi się dobre questy. Tutaj nie widać żadnego progresu. W Wiedźminie niektóre zadania bardzo grały na emocjach. Była radość, był smutek, było po prostu dużo emocji. W Cyberpunku mi tego brakuje. Jeżeli ktoś ginie, nie odczuwa się tego aż tak bardzo. Gra jest za krótka, żeby stworzyć tą więź emocjonalną. W Cyberpunku po trzech misjach z nowo poznaną osobą wchodzę z nią w stały związek. Jak dobrze poznam tą osobę po trzech spotkaniach? Wiedźmin był też bardzo filmowy i Redzi bardzo dobrze wykorzystali kamerę do pokazania emocji w kluczowych momentach. W Cyberpunku nie widzisz emocji V, a te emocje były w Wiedźminie naprawdę potężne. Misji ogólnie jest naprawdę mało, bardzo mało. Jest masa misji: znajdź kogoś, uratuj, zabij, ukradnij.
I jest w nich jakaś ukryta historia do przeczytania z drzazg, coś takiego jak listy w Wiedźminie. Misji pobocznych z długą, ciekawą historią jest naprawdę mało. Są to tak naprawdę tylko misje związane z romansami. Oczywiście Redzi są znani z dbałości o szczegóły i w Cyberpunku nie jest inaczej. Jeżeli ktoś ginie w misji pobocznej, później możemy znaleźć jego imię na cmentarzu. Niektóre misje sprawiają też mega frajdę, jak na przykład znalezienie gadającej broni. Misja ukryta, krótka, ale zabawa super. Są też różne ukryte misje, na przykład z mnichami i wiele innych malutkich misji z krótką, ciekawą historią, z dialogami. Pomówmy o zakończeniach. W Wiedźminie były trzy różne zakończenia. Dobre, złe i neutralne. W Cyberpunku jest pięć, ale nie ma tak wyraźnego podziału. Jest jedno bardzo złe, a reszta zależy od tego, jak ty je zinterpretujesz. W Wiedźminie po zakończeniu gry Jaskier robi podsumowanie twoich wyborów, głównie z misji pobocznych. W Cyberpunku jest podobnie. Według mnie sposób, w jaki Redzi to zaimplementowali, jest lepszy niż ten w Wiedźminie i to właśnie na te zakończenia masz największy wpływ, robiąc misje poboczne. Twoje główne zakończenie jest tak naprawdę zależne od tego, co wybierzesz już na samym końcu gry. Ja po skończeniu gry bardzo łatwo mogłem wczytać ostatni zapis i spróbować pozostałych czterech zakończeń. Ma to swoje plusy dodatnie, ale też plusy ujemne. Plus dodatni jest taki, że bardzo szybko możesz zobaczyć wszystkie zakończenia. Plus ujemny jest taki, że prawdę mówiąc, twoje wybory przez całą grę mają znikome znaczenie na twoje zakończenie. W Cyberpunku to najgorsze zakończenie jest naprawdę przytłaczające i mówię to jako coś pozytywnego. Jest to jeden z niewielu momentów, gdzie w Cyberpunku poczułem tak silne emocje. Takie, że aż łezka zakręciła się wokół. Dotyczy ono V i dlatego jest taka silna więź emocjonalna. V towarzyszy ci całą grę. Pokazane są też emocje innych postaci i to buduje całą atmosferę przy tym zakończeniu. Jak jesteście ciekawi, możecie znaleźć to zakończenie na moim kanale, link również w opisie. Grafika w Cyberpunku stoi naprawdę na wysokim poziomie. Tekstury, modele trzy D, wolumetryczne chmury, mgła, ray tracing jest naprawdę dobrze. Może ciężko o sprzęt, który ogarnie wszystko na maksa, ale za kilka lat jak się wróci do Cyberpunka, będzie wyglądał naprawdę dobrze. Czasami jednak wkurza, jak zmienia się L O D modeli, jest to poziom szczegółowości modeli, im dalej jesteś, tym gorszy model jest renderowany, im bliżej, tym bardziej szczegółowy. Najbardziej widać to na roślinach. E, samochody w oddali są wyświetlane jako dwa światełka imitujące lampę w samochodzie, ale przy zbliżaniu po prostu znikają. Nie są zastępowane prawdziwym samochodem. Muzyka w Cyberpunku. Nie jest to coś, czego słucham na co dzień, ale bardzo pasuje do tego świata, do Cyberpunka. Niektóre kawałki ze ścieżki dźwiękowej są naprawdę dobre i część z nich puszczam w tle tego filmu. Progres postaci, levelowanie bardzo mi się podoba, jest super drzewko umiejętności, można naprawdę bardzo fajnie zbudować swoją postać. Dużo dobrych przedmiotów w grze można ulepszać, można podnieść status z na przykład epickiego na legendarny, można ulepszać statystyki przedmiotu, czyli na przykład podnieść pancerz kurtki. Bronie również są na wysokim poziomie, każda zachowuje się inaczej.
Inny odrzut, więcej strzałów na sekundę, strzelanie przez ścianę, smart bronie, broń biała. Innymi słowy, każdy znajdzie coś dla siebie. Podsumowując, uważam, że Cyberpunk to taki trochę krok wstecz dla Redów. Był robiony cztery lata, tyle co Wiedźmin trzy, ale z dwa razy większym zespołem. Szczerze, nie widać tego. Wygląda to trochę, jakby go robili dwa lata i może rzeczywiście coś w tym jest. Było dużo plotek, że zarządzanie w firmie leży, że coś, nad czym zespół pracował przez jakiś czas, zostaje kompletnie porzucone. Redzi nawet kilka lat temu mówili o funkcjach w grze, których dzisiaj nie ma. Podróż metrem, latające samochody, wspinanie się po ścianach używając Mantis Blades, większy wybór przeszłości przy kreowaniu postaci, widok trzecioosobowy w cutscenkach. Pewnie coś jeszcze pominąłem, ale to pokazuje, ile zostało wycięte podczas tworzenia gry. Redzi ostro już oberwali i pewnie jeszcze trochę oberwą. Dla wielu osób Redzi będą już się kojarzyć niezbyt pozytywnie i to zostanie z nimi na długo. Redzi mieli szacunek graczy za to, że przez sześć lat nie powiedzieli nic o dacie premiery. Gra miała wyjść wtedy, kiedy będzie gotowa. I graczom się to podobało. Redzi rozegrali ogłoszenie daty premiery idealnie na E trzy w dwa tysiące osiemnastym roku, ale trochę przedwcześnie. Nie wiem jednak, czy dodatkowy czas rozwiązałby największy dla mnie problem z Cyberpunkiem – długość gry. Czy dałbym dziesięć na dziesięć? Nie. Czy Cyberpunk jest lepszy od Wiedźmina trzeciego? Nie. Czy kupiłbym Cyberpunka jeszcze raz? Oczywiście, że tak. Jest to nadal bardzo dobra gra z ciekawą, choć krótką historią, gdzie można mieć naprawdę dużo frajdy w Night City i znaleźć to swoje najlepsze zakończenie. Więc polecam i sam nie mogę się doczekać płatnych rozszerzeń gry. Mam nadzieję, że premiera Cyberpunka to solidna lekcja dla Redów i wyciągną z tego wszystkiego odpowiednie wnioski. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.